Over the horizon.
Nieposzlakowana uczciwość. Wracaliśmy ze szkoły w sobotę po południu z Alcestem i Kleofasem, kiedy nagle co widzę na chodniku? Portmonetkę! Portmonetka! Krzyknąłem i podniosłem ją. Aha, powiedział Kleofas, co z nią zrobimy? Ja ją znalazłem, powiedziałem. Szliśmy we trzech, powiedział Kleofas. Tak, ale ja pierwszy ją zobaczyłem, powiedziałem, więc... Kiedy Kleofas mówił, że to niesprawiedliwe i że nie jestem dobrym kumplem, otworzyłem portmonetkę, a w środku była kupa pieniędzy. Musisz ją oddać, powiedział Alcest. Żartujesz? Zapytaliśmy go obaj z Kleofasem. Nie, nie żartuję, odpowiedział Alcest. Jeśli ją zatrzymasz, przyjdzie do ciebie policja, powie, że ukradłeś portmonetkę i pójdziesz do więzienia. Jak się coś znajdzie i nie odda, idzie się do więzienia. Tak mi powiedział ojciec. Kleofas pobiegł do domu, a ja spytałem Alcesta, komu trzeba oddać portmonetkę i zacząłem żałować, że ją znalazłem. Pójdziesz na komisariat, powiedział Alcest. Tam ci powiedzą, że jesteś nieposzlakowanie uczciwy. Nieposzlakowanie to znaczy strasznie. Ale musisz się spieszyć, bo inaczej zaczną cię szukać i wsadzą do więzienia. To może lepiej położę portmonetkę z powrotem na chodniku? Spytałem. O nie, powiedział Alcest, bo jeśli ktoś cię widział, to trach, wsadzą cię do więzienia. Tak mi powiedział ojciec. Ruszyłem biegiem i z płaczem wpadłem do domu. Rodzice leżeli w ogrodzie na leżakach. Mikołaj! Krzyknęła mama. Co ci jest? Muszę iść na policję! Krzyknąłem. Rodzice zerwali się z leżaków. Na policję? Zapytał tata. Uspokój się, Mikołaj, powiedz nam, co się stało. Więc opowiedziałem im o tym, jak znalazłem portmonetkę i o tym, jak policja wsadzi mnie do więzienia, jeśli nie będę nieposzlakowanie uczciwy. Rodzice spojrzeli na mnie i na siebie i roześmiali się. Pokaż mi tę portmonetkę, powiedział tata. Dałem portmonetkę tacie, a tata ją otworzył i przeliczył kupę pieniędzy, które były w środku. 45 centymów, powiedział. Jak ludzie nie boją się nosić przy sobie takich sum? Zastanawiam się, Mikołaj, czy nie powinieneś wrzucić tych pieniędzy do skarbonki, żeby na przyszłość bardziej uważali. O nie! Krzyknąłem. Trzeba ją odnieść na komisariat. Mikołaj ma rację, powiedziała mama, i gratuluję mu, że jest taki uczciwy.
To prawda, przyznał tata, siadając z powrotem na leżaku. Więc idź na komisariat. Boję się iść sam, powiedziałem. Powinieneś pójść razem z nim, powiedziała mama. Dobrze, zgodził się tata. Ale już, powiedziałem. Przestań mnie męczyć, Mikołaj, westchnął tata. Pójdziemy na policję w najbliższych dniach. Więc znowu zacząłem płakać. Powiedziałem, że jeśli zaraz nie odniosę portmonetki, to policja przyjdzie i zabierze mnie do więzienia. I że na pewno ktoś wiedział, jak podnoszę portmonetkę. Jeśli nie pójdziemy jej zaraz oddać, to się zabije. Powinieneś z nim pójść, powtórzyła mama. Jest bardzo zdenerwowany. Kiedy, powiedział tata, dopiero co się przebrałem, jestem zmęczony. Nie myślisz chyba, że będę się znowu ubierał, żeby odnieść na komisariat tę starą, tandetną portmonetkę z 45 centymami w środku. Wyśmieją mnie. Wezmą mnie za wariata. Wezmą cię za ojca, który dba o to, żeby jego syn postępował uczciwie, powiedziała mama. Alcest mi wytłumaczył, jak to jest z tą nieposzlakowaną uczciwością, powiedziałem. Twój przyjaciel Alcest zaczyna mnie męczyć, powiedział tata. Mama powiedziała tacie, że to zdarzenie jest ważniejsze niż nam się wydaje, że obowiązkiem ojca jest wpajać dziecku, dziecko to ja, pewne pojęcia i zasady i że powinien pójść ze mną na komisariat. A tata powiedział, że dobrze, dobrze, zgoda i poszedł się ubrać. Weszliśmy do komisariatu. Okropnie się bałem i podeszliśmy do kontuaru, za którym siedział jakiś pan. Zdziwiłem się, bo nie był ubrany w mundur jak tata Rufusa. Czym mogę służyć? Spytał detektyw. Znaleźliśmy, to znaczy mój synek znalazł portmonetkę, wyjaśnił tata. Zatem przyszliśmy ją odnieść. Ma pan przy sobie ten przedmiot? Spytał detektyw. Tata dał mu portmonetkę, a detektyw otworzył ją i spojrzał na tatę. 45 centymów? Spytał. 45 centymów, powiedział tata. Jakiś pan, który wyszedł z pokoju, podszedł do kontuaru i zapytał: o co chodzi, Leferbu? Ten pan, wyjaśnił detektyw, znalazł portmonetkę, panie komisarzu. To znaczy mój synek znalazł ją na ulicy, wyjaśnił tata. Komisarz wziął portmonetkę, przeliczył pieniądze, które w niej były, uśmiechnął się od ucha do ucha i pochylił w moją stronę, a ja schowałem się za tatę. Brawo, mój chłopcze, powiedział komisarz. To dowód nieposzlakowanej uczciwości. Winszuję ci. I panu też winszuję, że ma pan takiego uczciwego syna. Staram się wpajać mu pewne pojęcia i zasady, powiedział tata, który wyglądał na bardzo zadowolonego. No, głuptasie, nie bój się, podaj rękę panu komisarzowi. Komisarz uścisnął mi rękę, spytał, czy dobrze się uczę, a ja mu powiedziałem, że tak. Mam nadzieję, że się nie dowie, że byłem 14 z arytmetyki. Byłem pewien, że taki uczciwy chłopiec musi się dobrze uczyć, powiedział komisarz. A teraz wypełnimy zgłoszenie na okoliczność znalezienia tej portmonetki. Leferbu, proszę mi dać formularz.
Detektyw podał papier komisarzowi, który coś na nim napisał, potem wręczył tacie pióro i powiedział: Myślę, że lepiej będzie, jeśli to pan wypełni formularz w imieniu syna. Proszę podać datę, miejsce, gdzie znaleziono przedmiot, przybliżoną godzinę i podpisać się. Doskonale, dziękuję. Komisarz wytłumaczył mi, że portmonetka zostanie zaniesiona do biura rzeczy znalezionych, a jeśli nikt się po nią nie zgłosi, za rok będzie moja. Często przynoszą panom takie rzeczy? Zapytał tata. Ach, proszę pana, powiedział komisarz. Nie ma pan pojęcia, co ludzie potrafią zgubić na drodze publicznej. Długo by opowiadać. I niestety nie zawsze znajdują się chłopcy tak nieposzlakowanie uczciwi jak pański synek, żeby odnieść zgubione przez tych roztrzepańców przedmioty. Potem komisarz podał mi rękę, podał rękę tacie, my podaliśmy rękę detektywowi, wszyscy się uśmiechali i było fajnie jak nie wiem co. Wróciliśmy do domu bardzo zadowoleni. Opowiedziałem mamie, jak było, a mama mnie pocałowała. I dumny jestem, bo w domu wszyscy jesteśmy nieposzlakowanie uczciwi. Tata natychmiast poleciał z powrotem oddać komisarzowi pióro.